Ależ to była rozmowa z ogniem. Patryk Jaki wszedł do studia jak burza i od pierwszych minut rozłożył na czynniki pierwsze całą propagandę rządu Tuska. Kiedy Beata Lubecka próbowała bronić nowego ministra sprawiedliwości, Waldemara Żurka, Jaki nie wytrzymał, punkt po punkcie demaskował bezprawne działania resortu i pokazał, jak rząd łamie własne zasady w imię politycznych interesów. W pewnym momencie Lubecka aż zaczęła gubić słowa, próbując przerwać posłowi, ale ten nie dał się zbić z tropu. Z każdą minutą atmosfera w studiu gęstniała, a im więcej faktów, Jaki wyciągał na stół, tym bardziej redaktorka traciła grunt pod nogami. To nie była zwykła rozmowa, to było mistrzowskie rozłożenie narracji rządowych mediów na łopatki. Zobaczcie sami.
I co pan na to, że niewypłacenie subwencji nie stanowi przestępstwa, orzekła prokuratura, potwierdził to sąd, decyzja jest prawomocna. Ani członkowie P K W, ani minister finansów nie złamali prawa, obcinając państwowe fundusze. Chodzi o subwencje dla Prawa i Sprawiedliwości.
No więc przypomnijmy o to, że podczas kampanii wyborczej miały miejsce dwa eventy. Jeden, na którym promowano kandydatów Platformy z, nie, z niemieckich pieniędzy i drugi piknik wojskowy, który był z polskich, z polskiego budżetu i ten z niemieckich był rzekomo bardzo dobry i to jest zgodne z prawem, a jak kampania była finansowana normalnie, promocyjna z polskiego budżetu, to była niezgodnie z prawem. I właśnie e, przypomnijmy, że była w tej sprawie pozytywna dla nas decyzja P K W, Sądu Najwyższego, więc właśnie po to są potrzebni sędziowie.
No P K W to tak trochę stanęła w rozkroku, można powiedzieć.
Nie, po decyzji Sądu Najwyższego większość jednak uznała, że mamy rację. I teraz ja pani powiem, że po to...
Ale tam było zapisane, że, że izba, która uznała to, co uznała, no jest nie do końca uznawana za legalną.
Nie, oni, oni nie są pewni w tej sprawie. Natomiast jedno jest pewne, to znaczy po to są potrzebni sędziowie na telefon właśnie. Po to jest, po to jest to całe ustawianie składów sędziowskich, żeby stwierdzić w sprawie oczywistej, ale żeby stwierdzić, żeby stwierdzić w sprawie rzeczywistej, jak sędziowie dostaną, bo są sędziowie w Polsce, którzy na pytanie, czy ja siedzę teraz w Radiu Z, czy w Madison Square Garden, to stwierdzą, że w Madison Square Garden.
O, do tego jeszcze przejdziemy, do tego jeszcze przejdziemy, ale do tego jeszcze przejdziemy. Teraz pan już naprawdę przesadził, ale to tak maksymalnie. Natomiast dostaliście ostatecznie subwencję w całości, czy nie? Bo z tego, co pamiętam, to w maju wpłynęła jej pierwsza transza, prawie cztery miliony.
No to nie, to wpłynęło znacznie mniej niż powinniśmy dostać.
To znaczy ile dostaliście ostatecznie?
No, to nie jestem w stanie pani powiedzieć, ale znacznie mniej niż powinniśmy dostać.
Ale to cztery miliony prawie wpłynęło, rozumiem.
No tak, ale to znacznie mniej niż powinniśmy dostać.
Pytanie numer dwa. Czy Donald Trump powinien był dostać pokojową Nagrodę Nobla?
No bez wątpienia, jeżeli bez wątpienia teraz, znaczy to, to jest zakończenie tej wojny w Gazie i ale jeżeli mu się uda to zakończyć, no to przyzna pani, że jest to niemało osiągnięcie, biorąc pod uwagę skomplikowano, skomplikowany poziom tego konfliktu.
Teraz już? Jeszcze się nie zakończyła. Jest skomplikowane, to prawda, tylko że z tego, co czytam w mediach, to ta decyzja, kto tak naprawdę ostatecznie zostanie laureatem, właściwie laureatką, bo chodzi o opozycjonistkę z Wenezueli, przypomnijmy, no zapadła no, zanim Izrael i Hamas przystały na te propozycje planu pokojowego zarysowanego przez Amerykę, przez Waszyngton, przez Donalda Trumpa.
No ale bez wątpienia przypomnę, że, przypomnę, że pokojową Nagrodę Nobla dostał Barack Obama, właściwie nie wiem za co do tej pory. Natomiast na zachętę, <laughs> o właśnie.
Na zachętę.
Więc Donald Trump w tym zakresie ma dużo większe osiągnięcia, bo już jakieś realne osiągnięcia, a, a nie tylko takie na zachętę.
Czyli pana zdaniem źle się stało, tak? Rozumiem, że no niewłaściwie trafiona, tak?
Akurat, a nie, akurat ta nagroda jest nagrodą dla osób, których, które my sami zgłosiliśmy do, do najważniejszej nagrody pokojowej w Europie, to znaczy Nagrody Sacharowa. Dzięki nam oni otrzymali tą nagrodę, nasza grupa forsowała. Więc to są absolutnie trafieni laureaci. Natomiast jeżeli pyta pani o Donalda Trumpa, no to pokój w Gazie jest czymś niesamowitym.
Czyli nie powinien, nie powinna zostać ta opozycjonistka z Wenezueli, tylko Donald Trump teraz, tak?
Nie, o, o, i jedna i druga kandydatura jest bardzo dobra.
I pytanie numer trzy. To się panu spodoba na pewno. Czy mini, minister Waldemar Żurek naprawi wymiar sprawiedliwości?
<laughs> Jeżeli ktoś uważa, że branie pały, łomu i e, uznanie, że e, afrykańskie systemy totalitarne są najlepszym wzorem i to nie jest czas na przestrzeganie prawa, tylko jak pisali jego zwolennicy w Gazecie Wyborczej, że to jest czas, żeby pójść na rympał. Jeżeli ktoś uważa, że to jest rozwiązanie, to tak, to w tym będzie genialny.
No, myślę, że Zbigniew Ziobro to też używał łomu oraz siekiery i nie wiadomo tam czego jeszcze. To przypomnijmy, że no, pan minister wystąpił z inicjatywą, przedstawił projekt w sprawie neosędziów. Jak to rozwiązać? Czyli sędziów, którzy no, trafili do zawodu, y, rekrutowani, tak to nazwę, przez K R S, Krajową Radę Sądownictwa, wybieraną w całości przez Sejm, a nie tak jak wcześniej bywało, że część jednak wskazywali sędziowie.
Nie w całości przez Sejm, tylko część sędziowską przez Sejm. Przypomnę, że Konstytucja mówi o tym, że to ustawa decyduje o tym, w jaki sposób się tą część wybiera, a
Ale też, ale w Konstytucji też było zapisane jednak, że kadencja K R S to cztery lata. Skróciliście tę kadencję.
ale to nie ma nic wspólnego z, no ale mam nadzieję, że rozróżniamy długość kadencji od sposobu wyboru.
No, ale, ale długość kadencji też jest zapisana w, w, w Konstytucji.
Więc i to prawda, i była podważona i, i ta długość kadencji akurat była zła w poprzedniej Krajowej Radzie Sądownictwa, co stwierdził Trybunał Konstytucyjny.
Hmm?
Natomiast pani mówi, pani mówi, że nie, w poprzedniej kadencji, jeszcze za czasu Rzeplińskiego, jeżeli chodzi o, o trwały, jeżeli chodzi o długość kadencji.
Kiedy na jego czele stała Julia Przyłębska.
Natomiast my nie mówimy o długości kadencji, tylko o sposobie wyboru sędziów. I rzeczywiście pomiędzy nami jest zasadnicza różnica, bo oni uważali, że przedłużenie stalinowskiego systemu, bo P R L był przedłużeniem stalinowskiego systemu i mam nadzieję, że tutaj się w tej zakresie zgadzamy. I, i, i trzecia R P była przedłużeniem P R L-u, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, nigdy nie oczyszczona. I by tylko wąska grupa osób mogła decydować o tym, kto w Polsce jest sędzią, czyli kto ma władzę.
Aha.
My to zasadniczo zmieniliśmy,
Tylko że ten wasz porządek teoretycznie wyszło na to, że zrobiliście już tyle bałaganu, tyle chaosu, że żeby to odkręcić, to naprawdę nie wiem, czy wystarczy dziesięć lat, czy dwadzieścia.
ale to nie my, bo pani, pani redaktor, no ale kto wymyślił określenie neosędzia? Tego nie było w Europie. To wykreślili oni, to Platforma wymyśliła.
No takie populi- to jest takie publicystyczne, publicystyczne określenie, które się przyjęło, sam pan to używa.
Ale jak widać, jak widać, jak widać pan sędzia, oni robią to po prostu świadomie, bo oni uważają, że tylko ich ludzie, ich wąska grupa sędziów ma prawo decydować, kto jest w Polsce sędzią, a, a kto nie. A my tak nie uważamy.
Odpowie pan tak czy nie na to pytanie?
Na jakie pytanie?
Czy minister Żurek naprawi wymiar sprawiedliwości?
Nie, nie naprawi wymiaru sprawiedliwości, on go tak psuje, że czegoś takiego jeszcze w Polsce nie mieliśmy.
I tutaj Patryk Jaki, trzeba przypomnieć, też był swego czasu wiceministrem sprawiedliwości, prawą ręką Zbigniewa Ziobry. No jest jeszcze jeden <clears throat> coś, co, co też podniosło wam chyba ciśnienie, mianowicie rozporządzenie w sprawie losowania sędziów. Że tak na dobrą sprawę losowania będą dotyczy, dotyczyć tylko sędziego referenta, natomiast dwóch pozostałych sędziów będzie mógł wskazywać, jak rozumiem, prezes sądu, czy yy, prezes sądu, tak?
Prezes sądu, tak.
Ale po, ale po, a no ale przepraszam, a jak Zbigniew Ziobro przejął władzę, został ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, to nie wymienił prezesów sądów?
Właśnie niedawno wybrany przez pana Żurka. To będzie właściwy trójpodział władzy.
Tak. A poprzednik zwalniał faksem. No.
Jest zasadnicza różnica pomiędzy tymi przykładami. Po pierwsze, dlatego, że i to jest fundamentalne, nie, dlatego, że do tego, co my robiliśmy, potrzeba było zmienić ustawę.
Że Żurek nie zwalniał przez faks.
I tak się akurat składa, że w demokratycznym państwie prawnym można zmieniać prawo, ale należy to robić w sposób, który, który ustanowiła nasza konstytucja. Znaczy trzeba mieć większość, trzeba mieć prezydenta, trzeba przejść cały proces legislacyjny. Albo jeżeli nie ma się prezydenta, to trzeba mieć odpowiednią większość w parlamencie, żeby odrzucić weto prezydenta. Problem polega na tym, że problem polega, nie dwieście siedemdziesiąt sześć, trzysta siedem to jest do zmiany konstytucji akurat potrzebne.
trzysta siedem głosów. trzysta siedem głosów nikt nie miał. A tak, to prawda. dwieście siedemdziesiąt sześć, ale jeszcze nikt w polskim parlamencie po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie miał takiej większości.
Ale dwieście... Zgoda, ale dwieście siedemdziesiąt sześć pani się już zgodzi, że można, że, że, że można przekonać, można zebrać i można przekonać.
Zebrać?
Problem tylko polega na tym, że my tą większość mieliśmy i jak my robiliśmy jakieś zmiany, to robiliśmy ustawą, a Platforma Obywatelska uznała, cytując klasyka, że teraz jest czas na rympał, to nie jest czas na przestrzeganie prawa, dlatego że przegrali wybory prezydenckie i dlatego, że nie mieli wystarczającej większości w Sejmie, dlatego zaczęli to robić bez prawa. I to jest zasadnicza różnica. I podam pani, skonkretyzuję to. Mianowicie pan minister Żurek wysłał zapytanie, tak jak mówi ustawa, że jeżeli chcesz zmienić sędziów, to musisz mieć zgodę kolegiów. Myśmy tak tego przestrzegali. I, i tam, gdzie, i na początku, tam, gdzie kolegia stwierdziły tak, jak on chce, to powiedział, że okej. A potem jak się okazało, że większość innych kolegiów mówi, że nie wolno odwoływać, to on i tak to zrobił. Więc to jest działanie, to, to jest, to jest mniej więcej takie same działanie, jak ja miał to porównać. Przepraszam, że użyję takiego radykalnego przykładu, ale czy tutaj, tutaj jakbym zadałbym pytanie szefowi Radia Z, czy ja mogę panią uderzyć? A szef Radia Z mówi nie, bo to jest niezgodne z prawem. A ja uznam, a skoro to jest niezgodne z prawem, to tym bardziej mogę panią uderzyć. Więc to jest, to jest, to jest ta logika, to jest, to jest...
No podał pan trochę nieadekwatny przypadek, dlatego że to nie chodzi, nie, nie jest kwestia, czy, czy, czy to jest zgodne z prawem, czy nie, czy można kogoś bić, czy nie. Po prostu nie można, bo to jest przemoc.
Ale, ale to musi, no wie pani, ale pan Żurek by się z panią nie zgodził, bo on uważa, że to jest czas, żeby iść na rympał, że to nie jest czas na przestrzeganie prawa, więc skoro bicie jest niezgodne z prawem, to tym bardziej pan Żurek powinien, może to robić. To jest logika, którą oni reprezentują.
Tak, szanowna pani redaktor. Więc, yy, więc yy, ja uważam jednak, że Polska jest, ja jednak uważam, można mieć różne wątpliwości do tego, co robiliśmy, ale wszystko robiliśmy według procedur, które ustanowiła ta konstytucja, a oni mają to głęboko w poważaniu.
No dobrze. Tylko nawet, tylko nawet Jarosław Kaczyński na jednym z kongresów, jeszcze kiedy Prawo i Sprawiedliwość sprawowało władzę, przyznał, że dwa największe błędy, albo inaczej niepowodzenia, porażki waszego obozu, który rządził przez ostatnie osiem lat, przepraszam, przedostatnie osiem lat, to był przede wszystkim Mieszkanie Plus, bo rzeczywiście tutaj była klapa, a drugi, a co, drugie, co się nie udało, to reforma wymiaru sprawiedliwości pod rządami ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry.
I w tej sprawie tylko dodawał jeszcze jedną rzecz, dlaczego tak się stało i wspominał za każdym razem weta pana prezydenta Andrzeja Dudy.
Aha, no tak, drugi winowajca.
To jest, a nie, to jest pierwszy winowajca, a nie drugi.
Drugi winowajca. Mhm.
<laughs> Natomiast, natomiast jak sama pani zauważyła, bo, bo ten wątek rozpoczęliśmy od losowania sędziów. Ja przypomnę, że w polskiej konstytucji, ale w ogóle według standardów międzynarodowych,
A przepraszam, ale proszę mi powiedzieć, a, a, a pan minister Ziobro nie wprowadzał żadnych zmian, jeśli chodzi o ten um, sposób wyboru sędziów na zasadzie tego algorytmu losowania? Nigdy nie wprowadzał żadnych zmian rozporządzeniami?
a co, co pani ma na myśli, jakich zmian? No bo on wprowadził rzeczywiście system losowania sędziów, a jakie zmiany pani chodzi?
No nie. No pytam, czy były jakieś w, w międzyczasie dokonywane korekty za pomocą rozporządzeń?
Znaczy, no oczywiście, że minister sprawiedliwości korzystał ze swojego prawa, jakim są rozporządzenia.
No właśnie.
Natomiast ja mówię, my mówimy o czymś innym. Ja mówię o tym, że czy, czy, czy zasadzie, która jest zapisana w konstytucji, to znaczy, że sędzia powinien być bezstronny, sprzyja to, że jest losowanie, że jest, że jest niezawisły, również, że jest niezawisły, czy sprzyja to, że jest losowanie, czy jednak lepiej, jak polityk typu minister sprawiedliwości, polityk Platformy wybiera skład sędziowski do jakiejś sprawy.
A to jest też niezawisły. Ale przecież to nie polityk będzie wybierał, ale przecież to nie polityk będzie wybierał.
Co bardziej sprzyja niezależności?
Czy pan zakłada, że po prostu minister Żurek będzie dzwonił do prezesa poszczególnego sądu i mówi tak, słuchaj, Janek, Franek, czy tam panie prezesie, to trzeba jakoś tak...
Tak? A co jest złego w losowaniu sędziów? Składów sędziowskich? Czy to nie jest lepiej niż ręczne wyznaczanie poprzez prezesów?
Ale to Ziobrolotek.
Tak myślę, że pani, tak myślę, tak myślę, że pani, a to zaraz, zanim przejdziemy do Ziobrolotka, myślę, że dokładnie, myślę, że dokładnie, ale dobrze, ja myślę, że dokładnie jest tak, jak pani mówi.
Ziobrolotek. Tak mówił o tym
Znaczy dlatego najpierw wymienił prezesów sądów nielegalnie, po to, żeby ci prezesi sądów potem wyznaczali te składy sędziowskie. Taka była dokładnie kolejność jego działania. Więc, a to, o czym my dzisiaj mówimy, w czasach dwudziestym pierwszym wieku, kiedy działa sztuczna inteligencja na nieprawdopodobnym poziomie, wyznaczanie składów sędziowskich dzieje się w sposób szybszy, szybki i obiektywny. Dużo lepszy niż wskazywanie sędziów palcem, co było bardzo złym przykładem, zarówno w czasach stalinowskich, jak i na początku, w początku w początkach P R L u. I akurat losowanie składów sędziowskich jest naszym osiągnięciem i widać po prostu, ja wiem, dlaczego oni to robią.
jednym z niewielu.
Ja, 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 ja wiem, dlaczego oni to robią. Moim zdaniem oni robią to dlatego, że mijają już dwa lata, oni obiecali najważniejszy swój postulat, że będą rozliczali, prawda? Problem tylko polega na tym, że do tej pory nie potrafią znaleźć żadnych dowodów.
A w międzyczasie pojawiły im się problemy pod tytułem złodziejstwa Nowaka, jachty, K P O i tak dalej. Więc wobec tego, ponieważ czas im ucieka, to uznali, tylko jeszcze jedno zdanie, tylko jedno zdanie, tylko, tylko jedno zdanie jeszcze powiem, wobec czego uznali, że w takim razie trzeba już sobie zrobić swoich sędziów na telefon, żeby udowodnić te nasze hipotezy, które stawialiśmy jako politycy.
Ostat-, ostatni news jest taki, że... Hmm?
Więc, więc przykro mi, to co oni robią, to co oni robią, nie, to, to jest, znaczy, a co jest nielogicznego w tym, co powiedziałem?
Śmiała teza, śmiała teza. No dobrze, ale, ale dlaczego?
No i proszę, Patryk Jaki znów zrobił to, czego inni się boją. Zamiast pustych haseł i medialnych gierek, rzucił twarde fakty prosto w oczy, pokazując, że reformy ministra Żurka to tylko polityczny teatr pod dyktando Tuska. Beata Lubecka próbowała ratować narrację, ale jak widać, gdy pojawiają się argumenty, propaganda milknie. Ten wywiad to kolejny dowód, że opozycja wobec rządu Tuska ma nie tylko odwagę, ale i wiedzę. Jaki pokazał, że można mówić jasno, rzeczowo i bez strachu, nawet gdy siedzi się naprzeciw redaktorki z prorządowej stacji. Jeśli zgadzasz się, że prawda powinna brzmieć głośno, mimo prób jej zagłuszenia, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten materiał i napisz w komentarzu, co ty sądzisz o tej sprawiedliwości w wydaniu Żurka. Dzięki, że oglądacie. Zostańcie z nami, bo takich rozmów będzie więcej.